Mam na imię Anna. Pracę w Media System zaczęłam siedem lat temu. Szukałam zajęcia na chwilę, a postanowiłam zostać na stałe. Media System poleciłam mojej przyjaciółce Magdzie. Dziś pracujemy razem.
Zaczynałam jako konsultantka w dziale call center. Początki były trudne, ale z każdą rozmową szło mi coraz lepiej. Aż nadszedł dzień,
W którym mogłam iść powiedzieć Magdzie, że dostaję awans.
Byłam zaskoczona. Pracowałam wcześniej na słuchawce, ale nikt nie proponował mi dalszego rozwoju zawodowego.
I tak trafiłyśmy do jednego biura.
Wiedzę zdobytą na słuchawce wykorzystuję do weryfikacji polis ubezpieczeniowych.
Z kolei ja zostałam asystentką kierownika działu back office i zajmuję się koordynacją naszych projektów.
Gdy poznałam Annę, nie sądziłam, że będziemy codziennie jeść razem obiad.
Chodzić na ploteczki w przerwach?
Czuć się w pracy jak?
Po pracy.
Dokładnie tak!
Ty też możesz pracować z bliską ci osobą.
Poleć znajomego lub aplikuj z przyjacielem. Czekamy na Was!
Czekamy na Was!